No już jadę do was, Jesus, jestem w samochodzie.
Poczekaj, nie, stój, jesteśmy przy stacji paliw, jesteśmy przy tej stacji paliw już.
No nie jesteście.
No jesteśmy.
Nie. A jak zobaczę kogoś daleko od stacji paliw, to rozjeżdżam.
To ja strzelę.
Okej?
Dobrze.
Dobrze, dobrze, słyszałeś strzał?
Dobrze.
No to patrz, tutaj jest ktoś już daleko od stacji paliw, kogo rozjadę. O, dobra. No i kto to jest?
Jesteś niesamowity.
Jesteś idiotą. Jesteś idiotą. Wysiadaj z tego.
O, mieliśmy auto.
Super auto.
Ej, no mam 70 healtha downy.
Świetny KapitanAlien.
No i bardzo dobrze, kurwa, zdychaj.
Ruszać tyłek, bo gaz zaraz będzie. Ale to jest wasza wina.
Kapitan debil.
Jak śmiesz?
Kapitan debil, zgadzam się.
To jest wasza wina.
Mhm.
Tak. To jest absolutnie wasza wina.
Nawet nie umiesz mnie rozjechać, nawet tego nie umiesz zrobić.
<laughs> Pało, chciałem cię ominąć i tylko dlatego.
Stary, my nie żyjemy już. My nie dobiegniemy tam.
I tylko dlatego. 40 graczy. Ej, ale w ogóle strasznie szybko się spotkaliśmy. To jest mega plus tego odcinka.
Prawie tak szybko, jak szybko rozwaliłeś auto.
<laughs> Rekt!
<laughs> Nie, no, żartuję, ale wiesz, że cię kocham.
Rekt!
Za nami jest ściana gazu, zaraz nas wleci.
Bo nie.
O kurde. Oh my god. A ja mam 73% HP. No to super, to jestem dead.
Już jesteśmy w niej.
Wybiegłem. <gasps> Wybiegłem z gazu!
Przed siebie biegłeś cały czas?
O jeez, teraz aby do kółka.
Ja też!
<clears throat>
No.
Czekajcie na mnie!
Nice, Mandzio, ty też dałeś radę? No ja biegnę do przodu. Chodźcie,
Dobra, już
Jak tam HP?
chodźcie.
macie.
U mnie 100%.
No ja mam 48, ale ja muszę biec, nie mogę się zatrzymać teraz, guys. Nie mogę.
O nie, trzeba tak.
Widzę airdrop.
Chodź naokoło.
O, chodź. Ale tutaj się już kończy to, wiesz?
O, samochód. Słyszycie wystrzały? Nie słyszycie jeszcze?
Nie.
Nie, my jesteśmy bardzo daleko od w krzwach.
Dobra, widzę... O kurde, widzę gościa, który stoi samochodem, ale nie będę do niego strzelał. Zmienię moją koszuleczkę na zieloną, dlatego że pabam! Jestem bardziej zakamuflowany.
O dobra, wybiegłem, czułek.
Uwaga, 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 uwaga.
Dwóch gości co najmniej tutaj się kręci.
Mam spróbować strzelić?
YOLO!
To znaczy, jeżeli jesteś w miejscu, gdzie ciebie nie widać, to jak najbardziej tak.
Odcinek, nie?
Jeżeli w miejscu, gdzie ciebie widać, to byłoby co najmniej głupie.
Dobra, podpaliłem ich, podpaliłem ich. Oh shit!
O, plecak do...
Samochód znowu, ten sam, który podpaliłem wcześniej.
Stary, biegniemy na west, wyjdźmy tym innym wyjściem i chodźmy na west. O fuck.
Oh god!
Chodź, chodź, chodź.
Rozwaliłem samochód policyjny, ale to była pułapka. 14 pocisków tylko mam w ARC.
Dobra, chodź, będzie trzeba biec zygzakiem.
W którym miejscu jesteście? Bo ja zbiegam z górki teraz.
Przy kamperach jesteśmy.
Dobra, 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 dobra.
No za markę.
Zbiegam. Ja biegnę od tej budy właśnie, tej, o której mówiłeś, tej metalowej, zielonej. 3 minuty gaz. Przy kamperach jesteście. Ja jestem na polu. Jak coś, uwaga,
Gdzie jesteś,
Widzę, widzę,
uwaga.
Mandzio? Ty
Dobra, to
widzę, widzę.
poszedłeś?
jestem ja.
Ja tutaj jestem przy kamperach, tutaj na stoliku stoję. Widzisz? Jak...
Ma ktoś z was... O kurde, żeby nie wysiedli z tego samochodu.
Patrz, widzisz? Kolej za tobą, kolej za tobą! Kolej za tobą!
Gdzie?
Z której strony?
Gdzie? Widzę.
Tam biegnie do ciebie!
Ja mam... Strzelajcie do niego, jakiś zaporowy, bo ja mam bardzo mało HP. 44. A w ogóle teraz nie widzę HP. Co się stało? Dlaczego nie widzę HP?
Chodź, chowaj się za tym.
Dobra, jestem.
Chowaj się za tym, za kamperem, nie w kamperze.
Tylko uważajcie. Okej.
Dobra? Masz tutaj plecak, zeszreduj sobie go.
To ja tutaj, to ja tutaj.
Dobra.
Plecak masz za tym, zeszreduj sobie go.
Już shreduję. Ja się leczę, leczę się jeszcze jedną gazą.
Tam koleś biegnie w stronę samochodu, widzę.
Oh god. Niech leci, niech leci, niech się zajmie.
Flankuje nas, flankuje nas. Dziękuję, skarbusiu.
Znowu HP nie widzę. Kurde.
Okej, okej.
Strzały. Dobra, jest HP, jest HP, jest.
Tak, oni przy tym samochodzie, on jest przy tym samochodzie.
Okej.
Którym tym? Na blisko?
Tak, lecimy tam.
Jaki CS?
Uważajcie panowie na tyły, nie? Czasami zerkajcie, bo ja się leczę teraz. Dobra, 70% HP już lepiej niż 40.
Counter Strike.
Fuck. No. Zretardowaną postacią, przeskocz przez... No what the fuck?
Chyba jeszcze nie da może.
Da się.
Gdzie jesteście?
Strzelają do nas. Nie, wracamy, wracamy, bo tam...
Z górki, z górki walą. O kurde!
Ale chowaj się.
Z lasu tam. Za mną.
Chodź, biegniemy, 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 biegniemy głębiej.
W którą stronę?
Biegnij, chodź za mną.
Dawać. Go, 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 go.
Tam biegniemy.
Okej. Dwóch ludzi na górce, nie?
Dwóch ludzi na górce, trzech ludzi za nami przy samochodzie tamtym dymiącym się.
W krzaku siedzą. Ej, czekaj, czekaj, czekaj.
Zostaw, zostaw! Biegnij. Ile masz amunicji do Ameryki?
Ale to jest śmieszne, bo jest krzak.
9 mam.
Dobra, to jest...
Uciekli, uciekli na prawo w dół. Dobra, możemy teraz wbić na górkę. Będziemy mieli przewagę nad nimi.
Ale od drugiej strony na górce też mogą być.
No, będziemy mieli przewagę to.
To nic, nieważne. To akurat jest, proszę ciebie, nieważne.
60 sekund, w dobrym kierunku biegniemy.
Nice. Ja mam 9 tylko pocisków. Potrzebujemy kogoś zabić. Czy może sfragować.
Wiem.
Uważajcie, żeby nie obiegli górki.
Jest tu koleś.
Dobra.
Gdzie?
Kurde, nie udało mi się go zabić, ale jest bardzo, bardzo...
Dobra, mam go, mam go, mam go, mam go.
Wierzę, że wam się uda. Żeby wam ich
Muszę szybko przelutować.
Lutuj, lutuj.
pracować, to wycisza.
No, lutuję, lutuję, lutuję.
Ja osłaniam.
Metki, dobra, mam bandaże, ammo, wszystko pięknie, pistolet.
Fuck, skąd oni strzelają?
Z dołu, z dołu tam chyba. 83, czekaj, ja się leczę gazą. Dobra, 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 jest nice, jest nice, mam wszystko, co trzeba, stary.
A Erkę tu masz dla ciebie.
Ogarniamy. Mam AR-kę, mam, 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 mam. Jezu, co z tym ciałem się dzieje? Tam na dole strzelają gdzieś. Czekaj, wylutuję tu jeszcze tego typa, dobra. Okej. Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, stary.
Co to za... What the fuck, widzisz to ciało?
Jezu, za kamieniem! Wracaj, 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 wracaj!
Którym kamieniem? Którym kamieniem?
Przed nami. Ktoś musi patrzeć tyły.
Ja patrzę tu.
Oberwałem, krwawie. Muszę się wyleczyć. Kurde, czekaj, gaz nadchodzi. Czułek, jak masz medkit, używaj medkitu.
Nie mam nic, stary.
To spadaj, spadaj, chodź, chodź, chodź. O, za mną, za mną, za mną, za mną, za mną. Kurde, no jesteśmy w tyłku.
Nie w tą stronę, do przodu biegnij, dawaj.
Fuck.
Szarża.
Dawaj na nich, dawaj na nich. Ja shotgunem, shotgunem.
Ja nawet ich nie widziałem przez ten gaz.
Zabiłem, zabiłem, zabiłem gościa.
Dobrze, ciskaj, leć dalej, nawet nie lutuj, biegnij.
Lecę, lecę, stary, lecę.
Biegnij, wygraj to!
Postaram się, ile zostało ludzi w ogóle?
15 byłem ja.
Okej, 15, czyli tutaj około 13 typa. Oh my god, muszę trzaskać. Na szczęście mam medkita na sobie, jest idealnie, stary, idealnie. O, Jesus. Coś czuję, że może się to dla mnie źle skończyć. O, bo biegnę w taki... Puf. No dobra, próbuję, próbuję, stary. #believe. Let's go, let's go, let's go! Dam radę. Jest, wybiegłem. Kurde, nie wybiegłem z gazu. Jak się biegnie pod górkę, to nie widać go w ogóle. Oh my god, gdzie on jest? Ile to ma? <gasps> No to final stand, że tak powiem, teraz będzie. Dobrze, że mnie medkit tu chronił. O, jeez, jeez, jeez. Gaza, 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 szybko. Go. Dobra, mam gazę. Gauzę właściwie. Chociaż gaza to też może być. Jak najbardziej. Dobra. Obawiam się, wiesz co, że to są moje ostatnie chwile.
Wierz w siebie, dasz radę.
No wierzę w siebie, jednak, że ten gaz... Kurde, gdzie jest... Gdzie jest to pole walki? Szkoda, że nie widać tak bezpośrednio. Okej, ktoś mnie rektuje. Oh, Jesus. Zabiłem! Oh my god, zabiłem typa! 11 HP! Fuck, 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 fuck. Oh my god, oh my god. Jezu, widzę kolejnego gościa. Zrektuję go, zanim się ruszy. Jest! 8! <laughs> Stary! Stary! Lecz się, Kamil, lecz się. Nie mam czy... O kurde. Chłopie, co ja zrobiłem? Okej, powoli, powoli, powoli. Dam radę, dam radę. Jestem w idealnym miejscu najprawdopodobniej. Czy to jest plecak? Kurde, jakbym go złapał i wyszredował. Moment, moment. Tam jest las. O Boże, jestem w tak nieodpowiednim miejscu. 25 HP, strasznie mało. Ale 8 ludzi zostało, więc szanse na przeżycie są duże. Uff, dobra. No to się zaczyna adrenalina. Belt pouch. O, muszę to wyszredować, to mi też da, myślę. Jezu! What? What? Jaki jestem wygryw! Oh my god, oh my god. Shreduj to, shreduj to. Wygram.
O ludzie, jak mi się łapy trzęsą. Easy, easy, Alien, powolutku, powolutku. Dasz radę. Gościu się mnie nie spodziewał, absolutnie. Uff, dobra, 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 leczymy się teraz. Lecz się, Kamil, lecz się. Przeładuj broń. Oh my god, oh my god. Muszę zaraz zmienić miejsce, w którym jestem, gdyż 10 sekund gaz. Oh god, oh god, jestem C7, szybko ogarniam C7, muszę biec na west. West, west, west. Zaraz. Szybki pit stop. Szybki pit stop na bandaż. Oh Jesus. Nie. Nie. Błagam, nie, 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 nie. Muszę być B5. Oh god, B5. Dobra, lecę. Lecę B7. What? B5 muszę być? Nie, B7, czyli jestem chyba w dobrym miejscu. Oh my god, powiedz mi, kochana gro, że jestem w odpowiednim miejscu. I teraz gaz mnie zeżre za 3, 2, 1. Okej, muszę biec czy nie? Muszę, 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 muszę. Jestem w toksycznym gazie. Oh Jesus, jestem w takiej tragicznej pozycji. Leci za mną gaz, no okej, okej, okej. Skończył mi się ten, szybko się lecz. Oh god! No ale pierwszą dziesiątkę mam, to już uznaję za sukces. Było idealnie. Ale czy uda mi się przynajmniej jeszcze jednego gościa sfragować? To jest tylko kwestia czasu. Jezu, wybiegłem z gazu, czy nie? Powiedzcie mi, że to granica gazu. What? Nice! <laughs> Ślicznie. I teraz odpowiednio się przykampić. Oh jeez. Zaraz, moment, moment, moment. Najpierw trzeba się wyleczyć. Przede wszystkim leczenie się jest na chwilę obecną priorytetem. I teraz tak, jestem w B7, B7, oh my god. W rzece jest. Praktycznie na środku rzeki jest. Widzę gościa, widzę gościa, widzę gościa, widzę gościa. Widzę gościa tam chyba. Dobra, trochę go pogoniłem. Okej. Zawsze będzie skaleczony. Nie będzie mu tak łatwo przeżyć. Teraz tak, gaz jest tutaj, czyli będę musiał troszeczkę tylko pobiec do przodu.
No idealne miejsce to to nie jest. Pytanie, zbiec na dół i pobiec dalej? Czterech graczy tylko. Ja cię kręcę! O, jeez, dobra, ryzyk fizyk. Cóż może się stać właściwie? Kto tu może siedzieć? Spróbujemy, aby tylko tu w tych krzunach nikt nie kampił. Właśnie stało się najgorsze, co się mogło stać. Wiem, jak to rozwiążę. Będę nadal przy rzece, ale kucnę sobie tutaj w krzaczkach. Tam się strzelają chłopaki, więc zaraz powinno być nas tylko trzech. Ja podejdę, aby od lewej nikt nie przyszedł. 10 sekund gaz, to teraz mój czas, aby kucnąć w las. What the fuck. By sobie tutaj kucnąć i przyczaić się. Nie widzę dokładnie ludzi. Dobra, wypuszczony gaz jest. No i teraz miejmy na uwadze to, co tutaj się dzieje. To jest chyba już najmniejsze kółeczko. Ono się nie powinno zmniejszyć. Trzech graczy zostało. Zobaczymy, kto się wybije. Czy ten gaz naprawdę nie idzie? Znaczy, mam nadzieję, że ten gaz od tyłu nie pójdzie. O Jezus, wyszreduję sobie jeszcze spodnie, aby podleczyć się delikatnie. Jest dobrze, jest dobrze, zrób sobie... O kurde, nie mam... Nie wyszredowałem spodni, dlaczego? Musiałem się ruszyć, gościu po lewej. Widziałem go, ale on chyba nie widział mnie. Jesus, jestem w gazie. Holy shit. Airdrop. Dobra, to drzewo jest moim sprzymierzeńcem. Tak samo jak i drzewo dla niego. Oh god, oh god. Gdzie jesteś? Gdzie on jest? <gasps> Nie wiem, czy zostało dwóch czy trzech. No tam mi z tyłu nic nie zagrozi na 100%. Będzie próbował mnie flankować, to jestem przekonany. Kurczę, no jest na wprost mnie. Ewidentnie. Nie chcę na pałę strzelać, bo to nie będzie słuszne. Nie mam możliwości ucieczki, ale za to mam możliwość podbiegnięcia do niego. Czy tego chcę? Dobra, ryzyk, fizyk. Zginąłem! Aaaa, szkoda! Myślałem, że nie ma go za tym drzewem.
A, szkoda.
Które miejsce?
Trzecie miejsce. Myślałem, że typa nie było za drzewem, ale i tak jestem zwycięzcą moim zdaniem. Top 3, pięknie, pięknie rozegrane na tak niskim HP. O, idealnie. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek podobał. Jeśli chcecie tego więcej, oczywiście wiecie, co robić.
Ale pamiętajcie, żeby bezpiecznie jeździć.